Hej, a dziś sobie pogramy jakby w Grow a Garden. <clears throat> Ogólnie nigdy nie grałem w Grow a Garden, dlatego dzisiaj sobie zagramy razem. Ogólnie jak mam dziwny głos, to sorry, bo wczoraj było mi niedobrze, no i jakby no. Dobra. Okej. No i zobaczymy, czy to jest takie fajne, jak inni mówią. <clears throat> Okej, jesteśmy tu. O Jezu, ile już od startu od razu tych. <clears throat> No i co mam robić? O Boże! Co ci ludzie mają tutaj? A ja nic nie mam. Trzeba to naprawić. Ich. Niech to się... What the hell? Shop. Mam dwadzieścia złotych. Nie, przepraszam chyba. Co to jest? Euro? Nie wiem, ja tam się nie znam na walutach. Dobra. <clears throat> Um, okej. Ja chcę dwie kupić. Nie, ja chcę dwie kupić. No. Mam zero złotych. Znaczy, znaczy nie wiem, co to jest. Dobra, niech będzie. Nie, nie będą to złotówki. <clears throat> Okej, no i co mam teraz robić? A. Dobra. Trzeba to posadzić. Dobra. I co, trzeba to wykopać, czy coś? Tu, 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 tu. Collect. Dobra, no to idziemy to sprzedać. Nie można tu się jakby przyspieszyć, czy coś. Nie można. Um, um. <clears throat> Uuu. A co mogę sprzedać? Nie, chyba nie. <laughs> Co tu mamy? Dobra. Hmm. Um, no. O, dobra. Kupimy sobie jedną, bo nie mam więcej pieniążków. Dobra, idziemy sobie tutaj się schować. O.
O. Kurde. Nie mogę mu ugryźć, szkoda. Dobra, dobra. Mm. Czy mogę to wykopać, się pytam. Ale to powoli rośnie. <clears throat> Co tam tak? Takie jakby tam się odlicza. Nie! Mogę to już. O! To jest truskawka? Co to jest? Mogę to wykopać? Tu, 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 tu. Nie da się. Chyba muszę zaczekać. No halo, jak to wziąć? Jak to wziąć? Jak to wziąć? Jak to wziąć? Jezu, co to taka burza tu jest? No jak to wziąć? <clears throat> Starberry, no wiem, że to Starberry. Shop, a może to trzeba? No ale jak mam to? Może to jeszcze... O, dobra, albo to był... Nie, to był krzaczek. I tutaj rosną na tym krzaczku truskawki. A to jak mam tą... Jakby... <laughs> O, collect. Mamy. <clears throat> Okej, to się tutaj sprzedaje, prawda? Tak. Okej. Um, damy gift. Temu ty, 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 ty coś. Dam. Masz. No dobra, no to. O, rozjeździła się. <clears throat> Nie. Chyba sprzedałam.
Ej, poczekajcie, bo tu coś, ja coś kliknęłam dziwnego. O kurde. O kurde, zacięłam się. Czemu nie mogę zrobić reseta charaktera? Dlaczego? Aha, co? What? Masz łopatę, gościu. Dobra, spadam stąd. O, mam jeszcze truskawki, mogę je jeszcze sprzedać. To dobrze. Dobra. <clears throat> Sprzedajemy. Tu, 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 tu. Ja nie wiem o co. I want sell. No kurde. Dobra. Damy mu lajka. Lajka. Nie, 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 nie. O, mamy zero lajków. Mogę sobie dać lajka? Nie mogę. Okej. Mamy kolekty. Mogę jeszcze kolekta? Mogę mieć jeszcze kolekta? Nie, chyba jeszcze nie mogę. Ale ktoś ma fajną pszczołę. Mogę mu zakolektować. I ja mu sprzedam, ale nie oddam pieniędzy. Nie oddam pieniędzy. O, ale dobrze zarobiłam, dobra. Teraz chodźmy tutaj. No i sobie kupmy coś. Co możemy kupić? Blueberry. Nie mamy tyle. No stock. O nie. Nawet mnie na droższe nie stać, tylko na te. Te ten. Dobra, jeszcze tą karotkę weźmiemy. Karotkę. No, cztery złote mamy, super. <laughs> Um. Jak to? A tu jest krzyżyk. Głupia jestem jakaś. Dobra, przepraszam, mała yy, yy, przerwa na <clears throat> na smarkanie.
Dobra. Idziemy dalej. O Boże, co tu się stało? Co tu się stało? Ja się pytam, czy to jest wielka... Nie wnikam. Dobra. O Jezus, za ile możemy to sprzedać? Ej, ten krzaczek nam zostaje jakby i mamy, nie musimy dokup dokupywać właśnie tych yy, truskawek, ale ja kupiłam. Dobra, wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Wow. Teraz, a nie. Zawsze, zawsze zapominam, gdzie to się tam, no, płynie to. Dobra, teraz nas stać jest na to. Na blueberek. Teraz weźmiemy sobie to. Teraz to. I teraz jeszcze to. Nawet fajna ta gra. Mam trzy złote. No to spokojnie upolujemy więcej marchewek i tych truskawek, tak, tak. To nie tak, że zapomniałam, jak to się nazywa. Dobra. Możemy tego już zakolektować. Mamy tutaj mhm. Blubera mamy i karota. A karota nie, nie, nie. Karot, karot. O Jezus, co to jest? Co to jest? Co to jest? Czy to mi zasłączy całą moją ziemię? Nie wiem, jakiś potwór mi wychodzi. Dobra. Co dostanę za taką wielką marchewę? Ile dostanę? Okej. Czyli mogę sobie... No kurde. Czemu ja za cały czas zapominam? Dobra. Czyli mogę sobie kupić tylko karota. I karota. Eee. Dlaczego nie mogę kupić? Nie mam siedmiu robuxów. Mam pięć robuxów. Łe. Ale mam dwa karotki. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale okej. Tu jest moje, tu jest moje. To jest moje? Tak, to jest moje. Tu, tu. A co tu pisze? Grow al... What? What? Co?
Co to jest? Jakiś krzaczor. Mogę to kolektować? Dobra, weźmy to wszystko. A blueberek nam urósł? Gdzie mój blue... A to jest blueberek? Tak, bo przecież one chyba rosną na krzakach. Nie wiem, czy rosną na krzakach. Chyba tak. Chyba rosną. Jak coś, to przepraszam, głupia jestem. Dobra. No i co teraz? Ale dużo w ogóle mamy. <clears throat> Okej. Mm. Wszystko. Okej, ile mamy? trzysta trzydzieści jeden. Dobra. Co to jest? Co to było? Okej. Co możemy sobie kupić? Na pewno możemy sobie kupić. Nie, to nie możemy tego kupić. Możemy strawberry kupić. Jeszcze możemy kupić. I jeszcze. I jeszcze. I jeszcze. No i teraz już nie możemy. Mamy sześć... Re... Co to jest? What? Co, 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 co? Można je sobie wziąć? O! Co to jest? A to, to, no to, to, to. Jak to się nazywało? Dobra. Na blueberry. Chyba tak. O, dobra. Jeszcze tu jest do kolektowania. O. <laughs> Tu nie ma, tu nie ma. Dobra. Mamy bardzo dużo rzeczy. A nie, bo możemy jeszcze... Dobra, zasadzimy sobie jeszcze te truskawki. Co to jest? Aha. O kurde, co ja zrobiłam? Co to było? Co to jest? One będą razem kiełkowały? Nie, chyba nie. Raczej. O, mamy kolejnego.
Dobra, idziemy. Boże, co to jest? Jakaś kapibara. No kurde, kliknęłam to złe. Chciałam na to kliknąć. O! Ale dużo rzeczy mam. Tylko teraz niestety nie mam tyle, a tego już nie mam. A nie, tego mogę? Tego nie mogę. No to ja nie chcę na to wydawać pieniążków. No to ja chcę trochę zarobić, bo ja chcę tomatoma. Tomato, tomato. Mm, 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 mm. Look at me. Tomatoma. Tomatoma. Nie pytajcie. No to ja chcę jeszcze osiemset tam tych złotych, czy ile, co to jest za waluta, zarobić. Ja chcę tomatoma. Pieniędzy się nie, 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 nie wydaje od razu. Um. O. Halo, halo, halo. O. Dobra. O, dobra, możemy kupić. Możemy kupić. <clears throat> Albo nie, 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 nie chcę kupować. Ja nie chcę kupować. Ja chcę robić. Co to to żółte jest? Co to jest? Go, to, co? To jest gol, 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 gold, farbery. To jest złota truskawka. Wow. A ciekawe, ile mi za to dadzą. Chyba, chyba dużo, bo jak tam oglądałam, jak inni youtuberzy tam w właśnie to Grow a Garden grali i właśnie jakiegoś tam... O Boże, co to jest? Takiego złotego trafili, to dużo pieniążków tam zarabiali, widziałam. Zobaczymy, ile ja zarobię na tej truskawce. Bo jest trochę mało. Um, tu jest to. Ciu, ciu.
Ale mam dużo pieniędzy. Co? Co to jest? Co to było? <laughs> Nieważne. Ja myślałam, że ja po prostu za długo ja czekałam i ja, mi się zrobiła przedojrzała ta truskawka. To niby, niby taka złota to była ta truskawka. O, dobra. Kupujemy. Teraz watermelon. Yep. No to nie wiem, no to tomatoma kupujemy. Teraz jeszcze... No kurde, czemu ja mogę kupić? To, to jeszcze tomatoma. No i co, nie mogę jeszcze kupić? No tego też nie mogę. To tak. To tutaj karota jeszcze kupimy. Okej. O Boże, jakie tu ma ktoś drzewko fajne. Palemka nawet. A ja mam dużo tych ich. Tomatoma. Karotki. Sześć ich ma być. Dobra, no i idziemy sprzedać. I, i, i. Kurczę. Nie udało się. O, możemy mu dać lajka. Proszę. Nie, nie friendujemy go. O kurczę, zacięło się. Ale się zacina, ale się zacina. Dobra, jeszcze raz.
Dawaj mi hajs. Dawaj mi hajs. O, mamy hajs. Za którego nic sobie nie kupujemy. Jej! Ej, powiem wam, że nawet fajna jest ta gra. Tylko dla mnie ona nie jest wciągająca, tak, tak jak dla innych. Znaczy fajna jest, bardzo jest fajna, tak, tak. No ale no, nie jest aż taka fajna dla mnie, że nie, nie aż tak wciąga. Tylko po prostu, nie wiem, można sobie tam trzy razy zagrać, jest okej. Nie żeby tak ciągle grać. A na pewno kiedyś do niej wrócę. Dobra, to ja się z wami żegnam, no i pa pa. Nio.